A, ładuje się, dobra.
Pierwszy raz kurwa bekłem, że chce mi się żygać przez to, że tak kurwi.
Kurwi to ci z dupska gramy.
Dobra.
Dobra, chuj, kierowca wsiadam.
Przypilnuj k***a auta. O k***a, zajebał auto! Nie wiadomo kto.
<laughs>
Kurwa, aktor je...
Marcel, chodź, bo Grzybcio śpiewa jakieś sigma piosenki.
Jaki Sigma Boy?
Że to jest podstawowy ten.
Już! Akcja więzienie, panowie.
Uwalniamy ziomków. P W.
Budda nie zrobił nic złego.
<laughs> Uwalniamy...
Bogzda nie wiedział.
Uwalniamy Buddę. To był projekt wszystko oj Wojtka, kurwa, Steve jest niewinny.
Dokładnie. Jakiś tu leci, jakiś tu leci, skurwysyn.
Wszyscy jesteśmy niewinni.
Która nie dało się kupić, a teraz można ją kupić.
Ej, Grzybczu, kod dostałeś.
Na mail, na ten S M S pewnie.
Tak.
dziewięć dziewięć siedem.
dziewięć dziewięć siedem.
<laughs> To ten numer to kłopoty.
Fanowski.
Ale ten, jaki jest ten Darth Vader?
Cały.
Samurajem.
A, chciałem powiedzieć, że czarny, dobra. Jazdy na snowboardzie. Jest taki duży zielony, ja go nie mogę jeszcze otworzyć.
A to ja go otworzyłem.
Ale mogę wskoczyć do kominka.
Jak... Okej, nie. No
Można do podzwonić.
No? To powiedziałeś Pinkiusz?
No.
Jak? Okej, nie. O co chodziło?
Ja bo zaciąłem się.
Mhm, mhm. Chciałeś powiedzieć jak
O kurwa, pa!
Ej, dawaj. Odpal statek, odpal statek. Lecimy.
Ty mi kurwa w dupę wsadzasz. Ja?
No.
O, działa!
Uuu. Strzelają.
O kurwa, o kurwa.
O.
Ty wsiadłeś.
Z tego przejechał.
On wysiadł, żeby ty...
Nie wiem, dobra, w gotowości dajcie.
Dobra, rozumiem.
Ej, nie, klawiatura mi nie działa.
Co?
Trzy pinki, że wyje...
<laughs>
E, strzały!
To ja kurwa zajebałem niechcący.
O, to był strzał.
Strzały!
To był strzał na sto procent, bo dostałem na powiedz.
A to był Marcel.
Aha.
To byłem ja.
Miałem kamień papier nożyce?
Tego Marta.
O, pa! Kraków!
<laughs> I to co, wbijamy dzisiaj platynę?
No.
Kur... Teraz.
O kurczę, coś mi się dzieje z kręgosłupem, muszę chyba iść.
Dobra, chociaż golda wbijmy dzisiaj.
O kurczę, coś mi się dzieje z sercem, chyba zawał.
Artyst.
Tyfy.
Biało już kurwa nie ma.
E, dwunaste miejsce, kur...
Ale Piotrek, tu było piętnaście teamów.
No. No.
Ehe.
Nie, co dostałem, a coś dostałem. Tylko, wzi- tylko wziąłem. Jak dają, to się trzeba brać.
Je.
I nie?
<laughs> Ja. Ehe.
I, ale co je?
Jebaka.
Ej, jak poczekaj, no gdybym dał ci do... Byś dał? Wziął?
Zobaczmy R T X, zobaczmy jak to będzie wyglądać.
Co to było pytanie, Pinkiusz?
No kurwa, boję się.
Takie pytanie, takie czysto teoretyczne.
Ale do kogo?
Do ciebie. Bo powiedziałeś, że jak darmowe, to, to trzeba brać.
Coś trudne pytanie.
Ja nawet mi się komputer się nie grzeje na Fortnite. Dobrze, że odpiąłem ten monitor.
Weź, weź jeszcze ten główny odepnij, to w ogóle będzie ci zajebiście grać. <laughs>
Ej, kurwa, wiecie, ile mi zabrakło P D do następnego poziomu?
No.
czterdzieści jeden.
Nie, to nie chyba, nie?
A.
Widziałeś kiedyś takiego renifera?
Nie, ale jeleń, i jeleniak ciebie widziałem.
Wziąłem flash na początku, biegł, biegł przez dziesięć sekund w ścianę.
<laughs> Grzyby? Kurwa, a widzieliście, co napisał grzyby kurwa, na czacie?
Czego ja tam kurwa nie napisałem?
Smutno, o kur...
Tylko wszystko jest, wszystko jest zasada, kurwa. Przecież sobie czat ekipy dostał, kurwa.
To jest nagrywanie.
Tak to robi ekipa.
Ej, ale podoba mi się, to, tam te serduszko są przekleństwa, tak?
Tak.
<laughs>
To byłoby jeba kurwa Harley Quinn na je na tak to jest polskie piękne.
O.
Zobacz, mam Krzysia.
O, nie rzucaj tym czyście, bo polecisz do góry.
O kur...
O kur...
<laughs> Ci będzie śmieszniej.
Dobra, tylko tu chłopak jest budowanie, pamiętajcie.
Nie, to no budowanie, no
Nie, nie!
Ale to, to, to nie,
Co ty robisz?
budowanie, no budowanie, no
to nie. Nie,
Co ty robisz,
budowanie,
to nie.
człowieku? My tu gra ze staruchami.
no, no, no.
My tu...
To nie.
To jest kurwa.
Co jest? Drzewo zabrał.
Jedzonkiem zatańczy ci.
Zmieniał skina.
Tych wygląda jak jakaś
Uf, dwójkę wygląda jak...
poważna bitka. I kto jest większy, my czy on?
No, on w realu.
To na liście.
Rozwiedź go! Kurwa.
Sprawdźcie go.
Rozwiedź Krzysia.
Uff, poleciał. Gdzie on poleciał?
Rakieta Krzysiu.
A chodzi, a, a ubierałeś się reszta, co dostałeś?
Dobra, ja zmieniam. Wyglądam kurwa jak zje. A co dostałeś?
Wędkę.
To co?
Z różnymi, z różnymi zabawkami.
Igor, jak to?
Hmm?
A no tak, bo Pituś to jest tak potajemnie catboy.
Dokładnie.
Pituś, czemu to jest powietrzne?
Największą
Ja chyba muszę znajomość
Puść no jakąś muzyczkę.
Wyłącz to kurwa.
<laughs>
Nie, nie podawaj mu tego pomysłu, żebyś tylko długopisem to grać.
Snoop Dogg mi hot dogi sprzedaje, kur... na stacji. I chuj, minąłem.
Wyjebał.
Cześć.
O kur...
Ja was kurwa nie podnoszę.
A ja bym to kurwa no o kurwa.
Chłopaki, bo Igor się na...
Nie, wydaje ci się, kur... jest chill. Dostaję na...
Choinka? A
Choinka!
gdzie jest kurwa?
Ej, gdzie jest Grzybcio?
No idiot.